O mój Boże! To jakiś potwór morski. Znalazłam zdobiony klucz. Wiem, że handlarz bardzo liczył na to znalezisko. Znajduję porzuconego psa. Statek widmo. Odkąd przybyłam do tego miejsca, minął już tydzień. Dzisiaj, wypływając z portu, zaczepiła mnie latarniczka. Twierdzi, że to, czego szukam, jest całkiem niedaleko, ale nie radzi, żebym się tam zapuszczała. Nie wiem, co jej chodzi po głowie. No fakt, są tu jakieś tajemnice, które bardzo chciała odkryć, ale no chyba nie grozi mi tutaj nic strasznego. Mniejsza z tym, ruszam na kolejne połowy. Czas zarobić więcej forsy, bo ta łajba niedługo się rozpadnie. Zębaty dorsz. Niezwykle ostre zęby, pomiędzy którymi tkwią szczątki mniejszych ryb. W jego oczach widać głód. Te ryby naprawdę są tutaj coraz bardziej dziwne. Wiatr mi sprzyja. To chyba dobry znak. Natrafiłam na jakąś rozbitą łajbę. W sumie często tu można zobaczyć takie wraki. O cholera, rozwaliłam sobie jeszcze kadłub o tą skałkę. No nic, sprawdźmy, czy jest tutaj coś ciekawego. Ta łajba w ogóle wygląda tak samo jak moja. Czy to był poprzedni rybak, który tu przede mną pracował? Cała elektronika została, ale przez działanie żywiołów nie nadaje się już do niczego. Znalazłam jednak dziwną notatkę tuż za radiem. Głębia, niebo, głębia, niebo, głębia w nieskończoność. Uszczelka skrzyni uszkodzona, pochodzenie mgły pięć, nadejdzie. On wie. Te gejzery chyba nie są zbyt bezpieczne. Cóż za śmieszna mała rybka. Jakieś straszne dźwięki słychać, ale to pewnie przez te skały, które mnie tu otaczają. O mój Boże! To jakiś potwór morski. Chyba jednak to nie było dobrze, żeby tutaj wpływać. Udało mi się uciec przed tą ogromną rybą i trafiłam na jakiś opuszczony domek na wzgórzu. Jak się okazało, dom był zamieszkany przez pustelnika, który niegdyś prowadził tu szczęśliwe życie ze swoją żoną. Niestety pewnego dnia doszło do wypadku i tak został tutaj sam.
Powiedział mi, że ma swojego brata w Ostańcowie, z którym jednak często się kłócił przez spadek po rodzicach. Jeśli jednak odzyskam dla niego pamiątkę rodową, być może brat wybaczy mu wszystkie błędy za młodu. Tego dnia natknęłam się na fotografkę, która zgubiła swój sprzęt fotograficzny. No cóż, może uda mi się na niego trafić. Dziś morze dość niespokojne. Płynąc w stronę egzotycznie wyglądających wysepek natknęłam się na dwie orki. Wspaniały widok. Mam jednak nadzieję, że z tego małego deszczu nie zrodzi się potężny sztorm. Obawiając się sztormu, trzymałam się dość blisko brzegu i wtedy zauważyłam tratwę. Oczywiście musiałam sprawdzić, czy jest tam coś ciekawego. Jest jakaś skrzynia. Skrzynia ze złotem. Pojedynczy dublon. To chyba prawdziwe złoto. Niewielki skrawek papieru z narysowaną na nim linią. Czy to mapa? Opłynęłam wyspę jeszcze dookoła i znalazłam sprzęt fotograficzny. Hmm. Jedenasty dzień na morzu, a ja znajduję porzuconego psa. Nie mogę go tu zostawić. Przygarniam go natychmiast. To było straszne. Nawet nie wiem, co to było. Uszkodziło mi kadłub i moja łajba wkrótce się rozleci. Muszę... O mój Boże, tu ewidentnie jakiś potwór morski jest. Ewidentnie tutaj głębiny są bardzo niebezpieczne. Postanowiłam zawrócić i nie wpływać więcej na głębiny, dopóki nie zrobię sobie porządniejszej łodzi. O mało nie zginęłam przez te dziwne macki. Statek widmo. Nie jest dobrze. Jak się okazało, to nie był zbyt dobry moment na to, żeby wracać do mojej bazy wypadowej. Kolejne morskie potwory, jakieś widma, jawy i statki, duchy. To wszystko jest zbyt straszne. Muszę jak najszybciej... Właściwie nie wiem, co muszę. Sama już nie wiem, co ja tutaj w ogóle robię na tych strasznych wodach.
Już nawet nie pamiętam, kiedy i gdzie znalazłam zdobiony klucz. Wiem, że handlarz bardzo liczył na to znalezisko. Przyniosłam mu go, a w zamian za to obdarował mnie magiczną prędkością. Nie wiem, co zrobił z moją łodzią, ale w pewnych momentach potrafi tak zasuwać jak szalona. Hm, przydatna rzecz. Tak czy inaczej pozostał jeszcze do odnalezienia zamek. Być może uda mi się go odkryć. Jeszcze tego samego dnia natrafiłam na bardzo dziwną, zakapturzoną postać, która chciała makrelę australijską i tak się składało, że akurat tą jedną miałam. Niestety drugą rybę, jakiej oczekiwał, to była makrela tygrysia, której nie posiadałam w swoim małym ładunku. No cóż, może uda mi się ją zdobyć. W końcu udało mi się nieco zarobić pieniędzy, żeby kupić sobie lepszy silnik. No i pies cały czas pływa ze mną. W sumie nie wiem, co mam zrobić z tym biednym psiakiem. Karmię go rybami, ale będę musiała znaleźć mu jakiś dom. Wypłynęłam w morze, żeby znaleźć nieco złomu, desek i innych części, które będą mi potrzebne do usprawnienia mojej łodzi. Niestety znowu zastała mnie noc i statek widmo ruszył w pościg za mną. Na jednej z bezludnych wysepek natrafiłam na rozbitka. Biedak myślał, że zostanie już tam na zawsze. Jego statek jakiś czas temu rozbił się w pobliżu, a on został wyrzucony na brzeg tej małej, opuszczonej wyspy. Tak czy inaczej myślał, że członkowie jego załogi rozpoczną poszukiwania, ale chyba się na to nie zanosiło. Dopłynęłam z biedakiem do jego domu. Nie wyglądał na zbyt szczęśliwego, ale właściwie to chyba się cieszył, że w końcu wrócił do cywilizacji. W nagrodę za uratowanie oddał mi swój pierścień, złoty sygnet, zdobiony symbolem koła kapitańskiego. Czyżbym uratowała samego kapitana, którego porzuciła reszta załogi? W tym samym doku natknęłam się na zrozpaczonego ojca, którego syn zatonął gdzieś tu w pobliżu. Jedyne co chciał, to jakąś pamiątkę po nim. W takim razie poszukam. Być może uda mi się znaleźć brązową klamrę paska ze specjalnym grawerunkiem.
Kolejnego dnia od razu wyruszyłam na poszukiwania brązowej klamry od paska spodni. Długo nie musiałam szukać. Wrak był tuż praktycznie za rogiem. Wydobyłam ją z dna wody i oddałam zrozpaczonemu ojcu. dwudziestego ósmego dnia mojego pobytu na wodach pomogłam pewnej budowniczej, która chciała wyrwać się z miejskiego, o ile można to nazwać, zgiełku i zbudować sobie domek gdzieś na pobliskiej wyspie, gdzie będzie miała ciszę i spokój. Zdobyłam dla niej odpowiednie materiały, zawiozłam je oczywiście na tą wyspę, no i jedyne co zostało, to ją samą tam zawieźć. Mam nadzieję, że się tam urządzi i że będzie tam szczęśliwa. Resztę tego pięknego dnia spędziłam na połowach ryb z moją nowo zamontowaną siecią. trzydziestego trzeciego dnia moich połowów natrafiłam na kamień, który już wcześniej tutaj widziałam. Z tego, co mi się wydaje, należałoby umieścić na niej dorsze w odpowiedniej konfiguracji. Zebrałam odpowiednie ryby i zamierzam je tutaj wyłożyć. Jestem ciekawa, co się wtedy wydarzy. Po ułożeniu ostatniej ryby fala zalała je i porwała. Na miejsce ryb pojawił się kołowrotek. Mam nadzieję, że nie jest przeklęty. Tak czy inaczej, zabieram go ze sobą. Kolejny dzień był bardzo owocny i dość spokojny. Znalazłam zgniły maszt do połowy przysypany listowiem, czyli jakiś kolejny wrak, a tam całkiem fajne rzeczy. Trochę złota, trochę złomu i takie tam elementy do rozbudowy mojej łodzi, która coraz bardziej zaczyna przypominać prawdziwy kuter rybacki. Takie usprawnienie zdecydowanie mi się przyda, gdyż złowiłam rekordowej wielkości rekina miedzianego. Całkiem spory okaz. No ale cóż, miejsca trochę mało w mojej małej łajbie.
Usprawniwszy nieco moją łajbę, postanowiłam zdobyć herb rodzinny, zaginiony przez wielorybnika dawno temu, tak żeby pomóc jego bratu dołączyć do rodziny i właściwie ich pogodzić. Niestety wstrętna wielka ryba cały czas mi tym skutecznie przeszkadzała, ale ostatecznie udało mi się go zdobyć. W jakim stanie moja łajba wróciła do portu? Nie pytajcie. Braci udało się pogodzić. Herb trafił z powrotem do rodziny i dzięki temu już chyba więcej kłócić się nie będą. Przynajmniej mam taką nadzieję. Człowiek na starość jednak trochę mądrzeje. W nagrodę stary wielorybnik będzie dla mnie produkował ładunki wybuchowe. Przydadzą mi się, bo tutaj często można znaleźć zwalone kamienie, które po prostu trzeba wysadzić. Jeszcze tego samego dnia wypróbowałam moją nową zabawkę. Skarby należą teraz do mnie. Dzień czterdziesty ósmy. Wszystkie moje zdobyte łupy sprzedałam i ulepszyłam moją łódkę tak, że teraz czuję się niczym król mórz i oceanów. Z tego też powodu postanowiłam zdobyć kraniec morza. Czy ta wyprawa mi się uda? Nie wiem, ale ruszam pełną parą naprzód na sam kraniec mapy.